Kochany koteczek, o jaki ty, o! No co już, aha, już nie pasuje, tak? A nie, dobra, wraca się, dobra. No to myślałem, że już niewdzięczny jakiś kocur. No, <clears throat> dobra, mniejsza. Witam kolejny raz na kolejnym vlogu z gospodarstwa zielińskich. Fajnie, że jesteście. Witam was ja, Kamilek. Kolejny dzionek przed nami. Ogólnie dzisiaj będziemy zbierać sobie belki siana. I tak wam wcześniej też mówiłem, wszystko jest przygotowane. Ojciec bierze sobie dzisiaj trzydziestkę i tu ma podczepiony rozrzutniczek, więc będziemy tu ładować, a ja będę brał sobie autosankę i jadę sobie z Zetorkiem. Propos też ojca, ojca nie ma na razie, bo on poszedł do Bronka z samego rana. Wczoraj, słuchajcie, był grill, tak jak ojciec mówił, kaszanka, karkówka, jasne, wszystko było, nawet kiełbaski i tak dalej. No, super grill, ale była taka atmosfera, że normalnie aż się zmyłem, bo mi nie było, było mi niezręcznie, nie? Więc ojciec tam został z nim jeszcze troszeczkę e, tam na tym grillu, no i coś tam sobie gadali, nie wiem, czy coś pili, czy nie pili. Zaraz ojciec przyjdzie, może to, to tam, zobaczę, on w ogóle idzie, czy nie idzie tam ojciec? O, idzie akurat, no świetnie. Zaraz zapytamy, co mi się stało. No cześć ojciec, jak tam u Bronka?
Kamil,
No.
kurwa, nie, nie jest dobrze, ci powiem.
Ale co, ten?
No on jest załamany, dzieciaku, on, on kurwa, on całe życie, całe życie nie dość, że swoje uprawiał, to innym na usługi. To, to było jego życie, rozumiesz?
No przecież cała wieś od niego brała kombajn, nie?
A teraz chłopak został kurwa z niczym, rozumiesz?
Kurde, smutna sprawa, nie? Naprawdę smutna.
Wczoraj, Kamil, Kamil, wczoraj myśmy nawet kropelki nie wypili, rozumiesz?
Właśnie miałem to pytać, nie?
Mojej, mojej nalewki nawet kropelki nie wziął, gdzie dobrze wiesz, że Bronuś zawsze chciał, żeby mu flaszeczkę dać.
No ni nigdy, za kołnierz nigdy nie wylewał, to prawda, nie?
Tak. Ale dzieciaku ani kurwa kropelki nie wziął, nie? Ta jego kobieta patrzyła na niego i ja widziałem, że ona płakała, poszła do drugiego pokoju, no bo, no bo to, to jego życie było, rozumiesz?
No tak, ale właśnie, a nie mogliśmy na przykład powiedzieć mu, że dobra, to my będziemy niego kombajn brać, ale w sumie nie no, z nas by się też nie utrzymał, nie? Wiesz co on to by, nie?
Kamilek, my mamy mało ziemi, co on by dzieciaku na nas zarobił?
No mało, mało, nie?
Ten mu kurwa łachmyta pozabierał wszystkich ludzi tak naprawdę.
Racja.
Pierw ceny pozaniżał, ale ty słuchaj, teraz pierw ceny pozaniżał, ludzie do niego poszli, rozumiesz?
No.
A teraz kurwa chłopaki pod G S-em gadali, że tak wywindował ceny, że oni teraz kurwa sami nie wiedzą, co będą robić.
A, bo on z tą yy, header kupił do, ten, do kukurydzy i teraz kukurydzę kosił ludziom, no tak, no tak.
Tak, tak, tak. I wywindował tak ceny, że ludzie kurwa nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Ten chłopacina sprzedał kombajn i teraz ludzie albo będą mu płacić duży pieniądz, albo kurwa wezmą kosę, sierpi i sami będą to robić.
No tak, ch- chyba kiedyś, pamiętam, że kiedyś chyba ojciec Marcina też miał kombajn, ale oni go też sprzedali, potem już się nie opłaca im trzymać, nie?
Rozumiesz?
Bo oni też tak za bardzo tej ziemi nie uprawiali, nie?
Tak, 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 tak.
Oni tam bardziej te zwierzęta szli.
Dokładnie.
No dobra, kurczę.
No i, i wiesz, no Bronuś cały tutaj, że tak powiem, całą wieś robił.
No rejon to nas ogarnął, nie?
No, no, no.
Cały rejon to była obronka tutaj.
Dobra, jedziemy, Kamil, bo ja ci powiem, ja już kurwa też jestem smutny.
Jedziemy, jedziemy. A ty w ogóle, słuchaj, bo ci nie powiedziałem. E, egzamin dzisiaj mam jak coś.
No. O której?
O czternastej.
No to kurwa dawaj, bo czasu nie ma.
Nie no, czas jeszcze troszeczkę jest, ale wiesz, wolałbym się na spokojnie przebrać, ogarnąć, żeby tam, wiesz, nie jechać jak jakiś ten, jakiś wsiór, nie? Ty ojciec, a może byś ci podłączył się, co? Przyczepę.
Czekaj, to odjadę tylko.
Dobra, dobra, niech tam się trzydziestka grzeje, nie? Jak coś. No dobra, my to sobie zasiadamy. Okej. Tu raz sobie podnosimy. O. No, więc kurczę, zobaczcie, ja zapomniałem po prostu o tym, że trzeba teraz mamy rozrzutnik, kurczę, nie? <laughs> Dopiero się niedawno sobie ogarnąłem, mówię, ty, jest rozrzutnik, więc czemu nie, go nie używam tak naprawdę jako, jako przyczepy, co nie? No, więc tak, że wszystko teraz w porządeczku będzie. Jeszcze tam trochę?
Dobra, dobra, stój, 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 stój.
No.
Dobra, masz wszystko wpięte.
Dobra, gitara.
Jedź pierwszy.
Dobra, jadę pierwszy. <clears throat> Okej, to tak. Jak chodzi o łąkę, yy, na dwa zestawy myślę, że mi się powinni na szybko zabrać. Też nie będziemy krążyć szybko, tylko wiecie, wjazd, wyjazd i tyle, nie? Belek dużo nie ma, bo to był trzeci pokos. Taki trochę łapany ostatni raz, no bo zaraz będą, no zapowiadają deszcze, więc póki ta trawa jeszcze była taka w miarę w miarę, to żeśmy zaczęli to kosić, a za chwilę mamy znowu półtorej tygodnia deszcz cały czas, nie? Albo jakieś mrzawki, albo coś tam, więc wiadomo jak to jest, nie? Znaczy nam się za bardzo to nie, nie chcieli pchać. Yy, dlatego szybko wykoszone i też nie do końca trawa tak mogła sobie też zdążyć urosnąć. Yy, więc jak mówię, belek dużo nie ma, tam jest chyba około dziesięciu może natoczonych. No także wiecie, ja tu się złapię na parę, na jedną przyczepę, ale w sumie ojciec jedzie tak tylko bardziej asekuracyjnie. W razie jakby tam coś tam zostało, nie? Yy, no, ale też nie ma co ukrywać. Yy, raczej będę ładować sobie po prostu po jednej, po jednej warstwie. Yy, dla mnie i dla ojca i jak zostanie już tam będziemy sobie dopiero robić górę, nie? No bo też nie ma sensu przeciążać przyczepy, yy, coś świeże co kupione i tak dalej, nie? Wiecie jak to jest. Dobra, zaczniemy sobie chyba od końca yy, jechać, tak mi się wydaje, no bo, no bo co, nie? I tu pod wyjazd będziemy się zbierać. O, tu tak jeszcze zostaniemy. Ja to gdzieś, o, tak o. No belek niewiele, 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 naprawdę, ale to może trochę gdzieś tam azotu tego dorzucimy sobie teraz w tym roku yy, i trochę tego może więcej będzie, nie? Gdzieś tam ojciec zostanie pewnie, nie? Tam, no, będzie gdzieś tam stanie, stanie, stanie zaraz. Podczepiam wszystko. No i dobra.
Dobra, to co? To ja się biorę za zbieranie w takim razie. Ja zacznę sobie pewnie od tej. Powolutku. No i mówię ludziska, z samego rana stresior, jak nie wiadomo co. Bo kurczę, egzamin jednak mi przełożyli. Miał być on yy, innego dnia, ale że tam ktoś się się wypisał, to się zwolnił termin, pytali, czym bym chciał. Mówię, dobra, dawaj pan, zapisuj mi tam yy, na dzisiaj na czternastą, nie? W sensie to było, no zadzwonili po prostu wczoraj yy, wieczorkiem. Mówię, dobra, to niech będzie, nie? Niechaj będzie.
Kamil,
Co tam?
a dziś kurwa przyczepy odpiął, ale hamulce żeś nie zaciągnął. Ja musiałem kurwa zaciągnąć, bo przyczepa zaczęła się toczyć.
A, patrz! Sorry, bo ja dzisiaj cały w stresie jestem przed, przed tym egzaminem, nie?
No, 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 no.
Sorry, sorry, ojciec. Ja pierdzielę. Faktycznie zapomniałem przy, o hamulcach, nie? Dobra, jakoś sobie tak, o, powolutku.
Delikatnie, żeś nie pogiął jej.
No to wiem przecież, no wiadomka. Okej. Okay. Będzie. Okej. No tak mówię, ja do siebie walnę chyba sześć, a do ojca walnę resztę i tyle. Wiecie, na spokojnie, nie ma co przeciążać się. Ty, chyba zaraz może ojciec byś sobie tutaj wsiadł, co? Zaraz zobaczymy, co tam będzie się działo. O, na to po tej łące, kurde, nie wiadomo co. O, to normalnie jak miał, jak to się mówi, robaki. <laughs> Nie, to będzie dwie, cztery, no dobrze będzie. Ja sześć załaduję do siebie i ojcu resztę już będzie. No, to fajnie. Jak mówię, nie chcę ładować teraz dużo, bo już po tych yy, belkach kiszonki mam taki niesmak, że przedobrzyłem i kurczę, wyszło jak wyszło, nie? Także wiecie.
Kamil, stój, ja wsiądę, ja wsiądę.
Siadasz?
Jo, już, już, już jest.
A, dobra.
Ty, Kamil, bo ja tak patrzył, te brzuski tu przy drodze by można było ze dwie kiedy położyć na zimę.
No. Eee, no dobra, no. Można, można. Przy zimę, przy zimie tak to nie będzie wiele do roboty. A, czekaj. No ale dobra, to trzydzieści najwyżej, no dobra. Bo ja teraz biorę y, już od listopada Zetora, nie?
No.
Na warsztat.
No, no to przecież dziecko przywieźli. Kurwa, kiedyś nie mieli Zetora i dawali im radę, a...
No tak, tak, nie? No ale wiesz, to turem zawsze lepiej, nie?
No. No, może tam lepiej, lepiej. Trochę ci się poschina, poschylasz, to też będzie dobrze.
No, żeby mi dysk strzelił, nie? Albo coś.
A tam dysk, dysk. No. Wy to teraz takie delikatne, kurwa, gałązkę w rękę weźmie, on dysk mu strzeli.
Jak, a ty widzisz już... Dobra, a kto był ostatnio w szpitalu na kręgosłup chorował? No co? No, no ty byłeś, nie?
Kamilek, Kamilek, ale ja, ja kurwa dźwigam tyle lat.
No właśnie, o to chodzi. I po co, wiesz, teraz mamy dźwigać, skoro jest tur kupiony, nie? Nie ma co dźwigać.
I uważaj, żebyś tych burt tam nie powyginał.
No to spokojna twoja rozczochrana.
No, zobacz, jak przyczepa cała chodzi.
Wszystko się... No chodzi, bo zawsze będzie chodzić, jak się tam popycha te belki.
Jo, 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 jo. Popycha. Ty, ty, jo, ty.
Czemu ty się tak...
Aj.
Czego ty się... Weź mi już stresu nie dawaj dzisiaj, ja jestem kurde cały znerwicowany, nie?
Aj, dobrze, dobrze ci tak. Kurwa, byś w wojsku był, to byś wiedział, jak, jak życie wygląda, a nie.
Słuchaj, mogę pójść do wojska, ale ty mówisz, dawaj, młody, zostawaj na gospodarce, bo to kto to będzie robił? No to zostałem, no i teraz mi o wojsku gadasz?
Ej, dobra tam.
Teraz czasy niepewne, to nie wiadomo, czy w ogóle bym wrócił nawet.
Matka, ma, matka mnie wkurwiła od rana, matka mnie denerwowała od rana.
A co się stało?
No bo z tym ogrodem, ona już teraz to biznesplany robi z tym ogrodem, rozumiesz?
O Jezu, mi też gadała, że ona folię drugą chce kupować, jakąś taką rozciągać tam z tyłu.
Daj spokój.
Jezus Maria, nie?
Ja mówię, skąd ty pieniądze weźmiesz?
Znalazła się.
Ona mówi, no to, to, to sprzedamy to. Ja mówię, matka, nie przesadzaj, dopiero zaczęłaś.
No, powoli chyba to trzeba robić, nie? Ten biznes.
No, ale wiesz, jaka ona jest.
Ja wiesz co, może sobie trochę daleko podepnę tam.
No, Jotko, uważaj, Kamil. Kamil, uważaj.
Okej, dobra. Znaczy, z jednej strony dobrze, że matka coś tam znalazła taką swoją, wiesz, pracę, nie?
No to ci, Kamilek, to ci ja jak najlepiej życzę.
I że coś tam ma.
Tylko no ona to czasami jest tak jakby z piekarnika wyskoczyła, rozumiesz?
No, to, to jak to, to racja.
Ja mówię, to ci kobito, poczekaj. Ogarniem pierw swoje, potem ogarniem twoje. No, o, bo wy to nigdy czasu nie ma ta na moje, zawsze wiesz, wiesz jak to matka.
Znaczy, słuchaj, no jej zawsze tą szklarnię można postawić yy, gdzieś na wiosnę na początku, nie? No bo co, teraz się opłaca stawiać tę zimę?
Pewnie.
No nie opłaca się stawiać, nie?
Dokładnie. No ale, ale wytłumacz to matce.
No, tam damy radę, nie? Jakoś tam będzie.
No i taki trochę, taki trochę, wiesz, wkurzony chodzę, nie? Rozumiesz?
Nie, no to się nie dziwię, nie? Jak najbardziej się nie dziwię. Dobra.
A jeszcze, wiesz, ten Bronek teraz załamany, to kurwa, jak wiesz, no spadła to spadła, no Boże Święty.
O kurde, spadła mi belka, czekaj.
Dalej jak na ziemię nie poleci.
Zaraz sobie jakoś to... Zaraz sobie to ogarniemy sobie jakoś. O, powolutku.
O, Kamil, ja to źle widzę.
A co się dzieje?
O, i, i teraz popraw, i teraz popraw.
Dobrze idzie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No. Dobrze idzie, dobrze idzie. Bo ta widm miał chyba trochę.
Kurwa, jaki jastrząb leciał, ty, ale jastrząb leciał.
Ta?
A nie, to myszołów chyba był, ty.
No, zobacz, że ten. A kot nie, nie będzie na, na, na koty polował?
Myszołów. A ja nie wiem, ty. A ty kotów też tyle jeży tam, jak jednego zabraknie, to się nic nie stanie.
Wiesz co, chyba jednak się przestawię na drugą stronę. Bo tam ta belka jednak wystaje i dlatego tak mi nie szło.
No, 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 no.
Tamte nie mogłem wsadzić. Dobra, on teraz będzie lepiej. No. <clears throat> Dobra. Ja powiedz mi jeszcze...
A jak ty się czujesz?
Co?
Jak ty się czujesz przed tym egzaminem?
A daj spokój, nerwówka jakaś taka dziwna.
Ale czujesz się na siłach?
Nie no, czuję się, tylko wiesz co, tak... Wszystko w porządku, nie? Rano wstałem jakby okej, a i nagle tak mi po prostu zacząłem sobie myśleć o tym egzaminie, co nie o tych jazdach wcześniej, co miałem.
Mhm.
Mówię tak nagle mówię, kurde ty, coś mi tak złapało, nie wiadomo skąd, znienacka, tak nie?
Aha.
Wiesz, mówię, jakaś tragedia, nie? Przecież tak nic się nie czułem w ogóle, nie? A powiedz mi...
Dawaj teraz może na rozrzutnik. Dawaj teraz.
No, jeśli jeszcze jedno to załaduję tylko i git, ja gdzie będę woził, nie?
A wejdzie ci? Wejdzie, co?
A powiedz mi na przykład, jak u ciebie wyglądał ten egzamin? Jak ty zdawałeś? Kiedy to było? Jak, jak to wyglądało?
Dzieciaku, ja, ja to ci powiem, tylko ty tego do, do internetu nie puszczaj. Ja to ci powiem, u mnie to, ty, my pojechali, rozumiesz?
No, jak nie zapomnę.
Stefan, nie, ten od Grząskich tam zawiózł. Ej, nie znasz go chyba. No i słuchaj, i, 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 i my pojechali, rozumiesz, na skuterze, ty, myśmy sto kilometrów na tym, tym ogarku jego jechali.
<laughs> Nie, nie kojarzę go, no, nie kojarzę.
Kurwa, jak ja żem zsiadł, to ja nie czułem pleców, rozumiesz? Nogi to kurwa drętwe miałem, jakby się, rozumiesz, dwadzieścia minus stopni, kurwa, pod namiotem spał. No i ten, no i co? I ja poszedł. Mieli jeszcze, rozumiesz, w torbie przywiązane z tyłu, wiesz, ta rączka, co tam za fotelem masz, przywiązane, kurwa, kaczkę mieli, rozumiesz, w worku.
No.
No i co? No i ja żem pojechał, kaczkę dał i przejechał kawałek placu. Po polnej drodze żem się przejechali. No i tak, tak, tak to wygląda mój egzamin, dzieciaku. Kiedyś inne czasy były.
To tako tako wyglądało?
No ja, tu dzieciaku, kto tam kiedy cię kurwa sprawdzał?
Na, na mieście, kurwa, na mieście pięć samochodów przejechało przez cały dzień.
No bo właśnie mówisz, że... Właśnie, no bo ten, no bo mówisz, że jechałeś sto kilometrów, teraz tutaj nam na Zielonce wybudowali ten dwort, nie? Tam niedaleko, nam na końcu.
No, on, on jest od niedawna, on tu chyba szósty albo siódmy rok on tutaj je.
No, jakoś świeże, świeże, no.
Świetnie, świetnie.
Ale ludzie są jacyś to taki ten, gdzieś tam z okolicy, nie? Bo tam...
Ja to nie wiem, dzieciaku, ja tam nawet nie patrzyłem, wiesz, kto tam robi, co tam robi, wiesz. Mnie to tam nie interesuje, no.
Właśnie też ciekawe, jak mi się w ogóle trafi egzaminator, co nie? Dzisiaj.
To teraz to, wiesz, są takie czasy, że wiesz, jak to jest.
O, zobaczymy, co z tego będzie, nie? A ty w ogóle znasz tu kogoś takiego egzaminatora, czy coś? Czy oni gdzieś z daleka przyjeżdżają?
Ja ci mówię, ja, ja nawet się dzieciaku nie dowiadywał, kto tu robi, wiesz, także ja, ja, ja nie znam tutaj.
Aha.
Bo to mówię, oni krótko tu są, no i mówię, szósty albo siódmy rok oni tu mają bazę, nie?
No, no, no właśnie, nie?
Od nas, od nas na pewno z Zielonki nikt tam nie robi, jeżeli chodzi o, o egzaminatorów.
Aha.
Tam y, chyba ta od Stefańczyków, y, to ona chyba w, sekre, w sekretariacie tam chyba robi. Ale to nawet nie wiem, to mi tam y, kobieta mówiła.
A to coś, coś mi się kojarzy ona, no. Nawet nie wiem, czy przypadkiem dzisiaj do niej nie chodziłem na teorię tam zapisywać, jak robiłem tutaj.
No, no, no. Ja nie wiem. Tam wiem, że tylko chyba jedna osoba tam u nich robi. Ale to tam nie, nikt, nikt tam, żadna szycha, wiesz, to tam, jako tam, nie wiem, sekretarka chyba, czy, czy tam w rejestrze tam gdzieś tam.
Jakaś taka znajoma. Aha, aha, okej. Okay. Dobra. Ty wiesz co, ja myślę, że ten, bo nie chcę tutaj tak tego tak yy, zbierać cały odcinek, bo tam mówię jeszcze dzisiaj, yy, nie wiem, czy jak mi uda się nagrać ten egzamin, bo chciałem tego do internetu wrzucić, nie?
A ja to nie wiem, Kamil, to, to musisz się jakoś tam z tym chłopem się dogadać.
Kurde, bo dzwonili do mnie dzisiaj, się nawet nie, nie zapytałem, po prostu taki byłem, wiesz, w emocjach, nie? Ale to zapytam może tego, egzaminatora tam, co nie? Czy, czy by pozwolił.
No to się tam zapytaj chłopa, no może jak będzie w porządku, to ci pozwoli, no.
No bo słuchaj, no w sumie i tak przecież kamery są yy, w samochodzie, nie? No to jeżeli, wiesz...
No jo, Kamil, tylko że, że oni mogą powiedzieć, że ty się będziesz dekoncentrował przez to swoją kamerę, wiesz o co chodzi.
No ale jak powiem im, że...
Ja nie, nie wiem, Kamil, no nie wiem.
Znaczy, słuchaj, jeśli się będę zakoncentrował, to nawet jeśli, no to im na rękę, bo pójdę na drugi egzamin, więc wiesz, zarobię dodatkowo, nie?
No niby jo, no. To, ci, to ci tam masz tam gdzieś rację.
No to wiesz, nie, nie wiem, zobaczymy, nie? Zobaczymy.
Jo.
Dobra ludzie, yy, to co, ja to sobie pozbieram, to wszystko jak już będzie tam już trochę to poogarniane, to zwrócimy do was, okej? Trochę ja to się muszę, kurczę, skupić jednak na tym.
Jo, jo, skup się, bo kurwa, żebyś tam nie połamał czego. No, cofaj Kamilek, Kamilek, do tyłu, do tyłu.
Dobra, dobra.
No, no stój, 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 stój.
Jeszcze?
Stój. Dobra, masz podpięte.
O, dobra. Dobra. To co, to jedź pierwszy, nie? Chyba.
Jo, jo, jo.
No jedź pierwszy, to będę sobie jechał, nie? Yy, dobra ludzie, jakoś jesteśmy to załadowani. No faktycznie troszkę było problemu, bo trzeba było to się skoncentrować, ale patrzcie, tu elegancko sobie trzy weszły. Więc tutaj na przyczepkę można, znaczy przyczepkę, na, na rozrzutnik można tam jeszcze trochę naładować. Yy, tu ja mam załadowane, nie wiem czy będzie widać. O, nie będzie widać tak trochę z kamerą, bo kamera zawsze wyżej jest, nie? Od głowy. Mm, ale oczami widać, że tam jest cały, cały rządek plus jeszcze dwie na górze, także on to pokażemy później, nie? Tu w ogóle poletko pięknie nam rośnie, jedno chyba z lepszych pól, pół hektara, to jest po prostu, no piękna sprawa, nie? Piękna sprawa. No, ee, ale to nie ma co. Dobra, szybki powrót na gospodarstwo, nawet się ogólnie blisko nie będę za bardzo tym tego rozładowywać, może to ojciec rozładuje później. Ale bierzemy się od razu, jedziemy na egzamin tak naprawdę. Ja tylko sobie zaraz jeszcze zjem, żeby tam w brzuchu nie burczało, żeby mi się jeszcze bardziej stresowało przez to. I kurczę ten, i kurczę, jedziemy na ten egzamin, nie? Teraz zapytam się egzaminatora, czy w ogóle będziemy mogli nagrywać, ale to też, też to zobaczymy. Dobra. Okej, okej, okej. Okay. Coś widzę kierunek bił. Kurde, bo powiem tak, mi tego Bronka szkoda. No niemiłosiernie po prostu. No nic, to nic nie poradzisz, kurczę, nie? Jak tak to wyszło, tak to wyszło, nie? Ja pojadę sobie akurat tędy, yy, wiecie, przez, yy, przez asfalt, nie? To on się pewnie od razu do krówek pojedzie. Jakby co, to się rozda, bo nam trochę już, już wam powiem szczerze, nam siana zabrakło, nie? Tak nam już zapasu nie ma nic, dzisiaj żeśmy tam dali trochę i tak no, jest już tak kurczę lipa, nie? Lipa. Dobra. Ja tu sobie stanę. O, tu sobie staniemy. Na razie zgaszę sobie. Dobra, jak to wygląda? No, proszę bardzo, tak to żeśmy załadowali. Wszystko w porządeczku. Także no, nie ma problemu. Gdzie ten ojciec tutaj? Gdzieś tu chyba jedzie, nie? O, jest i ojciec. Dobra, ojciec, to co? Ja idę się y, kąpać i zaraz idziemy, nie?
Jo, jedziemy, a ja jak wrócę, to ja wtedy tym krowom to dam, wiesz?
No właśnie, no, no, no tak właśnie mówiłem, nie? Ludziom, dobra, okej, dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, ludzie.
To idźcie tam ogarniaj, ja poczekam na ciebie.
Jasne, jasne. Kurczyki, ludziska, cięcie dla was króciutkie i zobaczymy się, co będzie dalej. Bo może odcinek się skończy, jak się egzaminator nie pozwoli nagrywać, ale jak pozwoli, no to, to będziemy jeszcze mieli trochę materiału, także... Dobra, buty tylko wytrę, okej. Ojciec idzie? A, drzwi zamknę w takim razie. Tak, dobra. No.